Mafia z dwa tysiące drugiego roku to jedna z tych gier, która swego czasu robiła ogromne wrażenie. Pod względem graficznym, jak i gameplayowym. W mojej pamięci był to jeden z najlepszych tytułów, jakie w życiu grałem. Fantastyczny klimat Stanów Zjednoczonych z lat trzydziestych ubiegłego wieku, wciągająca fabuła oraz wyjątkowo przyjemny gameplay. A przynajmniej tak to pamiętałem. Kiedy usłyszałem, że wychodzi edycja ostateczna, pomyślałem, no spoko, miło, że odświeżają ten kultowy tytuł, ale czy to jest koniecznie potrzebne? Przecież gra praktycznie się nie zestarzała, a przynajmniej tak mi się wydawało. Przed premierą remake'u postanowiłem przypomnieć sobie oryginał i udowodnić, że Mafia jest ciągle w świetnej formie. I tutaj nagłe zderzenie z murem. Grafika jakaś biedna, miasto płaskie i pozbawione życia, model strzelania i prowadzenia pojazdu też jakoś trącały stęchlizną. Brak G P S-u i tych podobnych dodatków, które obecnie są powszechne. Szczególnie brakowało mi możliwości obracania kamery w czasie jazdy. Niestety, ale muszę przyznać, że czas nie był łaskawy dla Mafii. Nad czym bardzo ubolewam, bo wydawało mi się, że nie mogło się zestarzeć aż tak bardzo. W końcu Gothic dwa wyszedł w tym samym roku, a jest to niedościgniona perełka ludzkiej myśli twórczej. Po tym przykrym wspomnieniu wręcz odetchnąłem z ulgą, że jednak wychodzi ta wersja ostateczna, która odnowi tą wspaniałą grę. Miałem jednak kilka obaw. Primo, Mafia trzy to kicz i nawet nie chodzi o powtarzalne misje czy rozgrywkę, ale o masę bugów, które miejscami sprawiały, że nie dało się grać w tytuł. A po drugie, remaster dwójki. Był. No cóż, mógłby nie powstawać, ale w głębi miałem ciągle nadzieję, że w przypadku tej gry sytuacja będzie wyglądała inaczej. W końcu oryginalna gra miała doskonały klimat i historię. Wystarczyło po prostu odtworzyć i dostosować do dzisiejszych standardów. Na pierwszych screenshotach i pokazach z gameplayu tytuł zapowiadał się obiecująco. Graficznie stał na poziomie trójki, a rozgrywka przypominała współczesne gry. Było przyzwoicie. Tutaj jednak pojawiło się kilka ale. Co jeśli remaster za bardzo odejdzie od oryginału i porzuci to, co było najważniejsze? Mimo swojej klankowatości, Mafia miała kilka fajnych rozwiązań i szkoda by było, jakby znikły z remake'u. Przejdźmy zatem do edycji ostatecznej i przekonajmy się, jak ostatecznie to wyszło.
What do they call you, son?
Thomas. Thomas Angelo, sir. Can't keep their mouths shut.
I was just bumping guns with some of Morello's girls.
Welcome to the family.
Słowem wstępu zanim zacznę, Mafia opowiada historię Tommy'ego Angelo, taksówkarza z miasta Lost Heaven, który prowadził normalne, uczciwe życie. Do czasu, gdy jego drogi przecięły się z włoską mafią. Los sprawił, że mimo chęci bycia zwykłym człowiekiem, dołączył do półświatka i stał się rasowym gangsterem z krwi i kości. W pierwszej kolejności w oczy rzuca się odświeżona szata wizualna. W sumie to było oczywiste, nie trudno było poprawić coś, co wyszło prawie dwie dekady temu. Miasto nieznacznie zmieniło się względem pierwowzoru. Tu przerobili kilka ulic, tam dodali kilka nowych elementów otoczenia i tym podobnie. Ogólnie jest schludnie.
Ulice zapełniły się samochodami i przechodniami. Na niebie możemy zauważyć przelatujące sterowce, a po rzece pływające parowce. Na plus również zasługują cutscenki, przy których tworzeniu został wykorzystany motion capture, co jeszcze spotęgowało wrażenie i miodność tych chwil. Rozgrywka również została poprawiona. W końcu można kręcić kamerą w czasie prowadzenia pojazdu. Model strzelania również uległ kilku zmianom. Doszedł system osłon znany z innych gier i poprawiono feeling z oddawanych strzałów. Na szczęście nie został skazualizowany, bo po prezentacjach miałem odczucie, że jest dostosowany do standardów konsolowych, ale na szczęście tak się nie stało. Poza samymi zmianami w gameplayu, liftingowi również została poddana fabuła. I nie, nie została zmieniona względem oryginału, ale raczej nieco poszerzona i poprawiona. Wydaje się być bardziej naturalna i autentyczna. Dla przykładu, Tommy w pierwowzorze praktycznie z miejsca zostaje członkiem rodziny.
Like Morello is really trying to make me mad. But I'm a reasonable person.
Po tym jak zostaje zdemolowana jego taksówka. W remake'u pierwsza misja odbywa się przed dołączeniem i jest pewnego rodzaju testem.
Then what are we doing here?
I just want a shot at the bastards who wrecked my cab.
I moim zdaniem ma to więcej sensu niż przypadkowy taksówkarz zostaje gangsterem, bo uciekł przed zbirami. Dodatkowo w samej grze jest więcej przerywników filmowych i są bardziej rozbudowane o dodatkowe kwestie czy postacie trzecioplanowe. Część misji również została przerobiona na potrzeby remake'u. Ucieczka taksówką przed gangsterami na samym początku jest najlepszym przykładem.
But there'll be more. Hold tight! I'm gonna try something!
Główne postaci historii też otrzymały więcej światła. Nie są już tylko osobami w tle protagonisty, ale są prawdziwą częścią jego opowieści. Poli faktycznie jest śmieszkiem, jak o nim mówił Tommy w oryginale, ale nie było tego pokazanego w cutscenkach. Mimo że fabuła jest poważna i momentami wyjątkowo mroczna, to brakowało trochę takiego bardziej życiowego podejścia do tematu i tutaj to poczułem. Wiadomo, nie każdemu musi to przypaść do gustu i wolałby, żeby rzeczy zostały po staremu, ale w mojej opinii jest dobrze. Wracając jednak do technikaliów, warto kilku z nich wspomnieć. Twórcy przed premierą zapowiadali, że policja już nie będzie taka nachalna, jak to miało miejsce dawniej. To prawda, bo są teraz dwa tryby ustawień aktywności policji. Jest klasyczny, znany z oryginału, czyli policja będzie ścigać nas za każde przewinienie, przekroczenie prędkości, stłuczki czy jechanie na czerwonym świetle. Jest też nowy, a mianowicie łagodniejszy. Stróże prawa będą nas jedynie ścigać, jeśli popełnimy jakieś poważne przestępstwo. I jak bardzo lubiłem klasyczne podejście, bo dodawało masę realistycznego klimatu, tak przyjemnie mi się grało bez tych ograniczeń. Przynajmniej można było pozasuwać furą po mieście bez obawy, że za chwilę dostaniemy mandat. Tak czy siak miło, że twórcy dali nam wybór, jak chcemy grać. Poza tym mamy jeszcze możliwość wyłączenia podróży pomiędzy misjami, co zdecydowanie przyspiesza rozgrywkę. Ja osobiście lubię przemierzać Lost Heaven autkiem, ale jeśli przechodzi się grę któryś raz z rzędu, to może być to nieco nużące. Po przejściu gry przyznam szczerze, że byłem usatysfakcjonowany. Cały czas gdzieś z tyłu głowy miałem myśl, że stara Mafia była arcydziełem, do którego wracając będę szczęśliwy, jak w czasach, kiedy pierwszy raz w nią grałem.
Okazało się jednak, że to właśnie remake jest tym, jak wyglądał w mojej głowie oryginał. Śliczna grafika, przyjemny gameplay i niesamowity klimat. Tak pamiętałem Mafię z dwa tysiące drugiego roku, a to właśnie dała mi edycja ostateczna. Ode mnie tytuł otrzymuje dziewięć na dziesięć, bo miło było ponownie zagrać w grę młodości, w świetności i chwale, jaką dała mi w nowym wydaniu. Dla osób, które są zaznajomione z pierwowzorem, polecam gorąco, bo jest to miły powrót. Z kolei osobom, które nigdy nie grały, polecam jeszcze bardziej, bo jest to niesamowita historia, którą powinien poznać każdy gracz. Tymczasem dzięki za uwagę i cześć!